Siemanko, w kolejnym odcinku kariery Toniego Kroosa jako trenera Realu Oviedo na moim kanale. Pamiętajcie, że jeśli wam się podoba ta seria, możecie stawić łapkę w górę, suba na kanale. No i w dzisiejszym odcinku oprócz kupna regena Luki Modricza czeka nas naprawdę niesamowity mecz w Pucharze Hiszpanii. Więc zapraszam was na odcinek. Zaczynamy od spotkania z Gironą. No i to spotkanie nie rozpoczęło się dla nas najlepiej. Ogólnie było dla nas bardzo słabe na początku. Marcus Thuram, tutaj Lee Kang-in strzela gola na 2-0. No i Girona tak naprawdę przeważała w tym meczu, strzela gole, a my nic nie graliśmy. No i w tym meczu naprawdę no dostaliśmy srogi wpitol na początku 3-0 w 58 minucie. No coś bardzo słabo, ostatnio w ogóle nie wygrywamy, aktualnie mamy serię bez zwycięstwa, chyba 4 czy 5 spotkań. I ogólnie Girona prowadziła już w tym meczu aż 4-0. Co tutaj się działo? Nie mam pojęcia, co się działo, ale od 4-0 coś u nas drgnęło. Zmieniłem formację na 4-2-2-2. Tutaj świetne podanie do Hetfera, no i Hetfer strzela pierwszą bramkę, 1-4. Może jakiś comeback zrobimy jeszcze. Hetfer jeszcze uderzył w piłkę. Tutaj Lopez, świetne przyjęcie, podanie do Adriana Liso. Adrian Liso się rozpędził, wszedł w pole karne, zobaczył Hetfera, podał, no i nie strzela drugą bramkę. Jeszcze może jakiś comeback zrobi niesamowity, ale mamy coraz mniej minut do końca. Ale piłkę otrzymuje Azon, już 90 minuta, więc strasznie, już chyba za późno będzie dla nas trzecia bramka. No i ogólnie w tym meczu takim wynikiem się skończyło, 3-4. Kto wie, może byśmy zrobili historyczny comeback, no jeśli byśmy jeszcze trochę czasu mieli. Naprawdę od 4-0 grał nam się znakomicie, ale szkoda tej porażki. No i tutaj właśnie zmieniam formację na 4-2-2. W ataku Santi Lopez i Victor Molejo, Sandoval i Jezus Maria Liso na skrzydłach, w środku pola Mejbri, Lerma, a reszta zostaje tak samo. Muszę już zmieniać Achiado. Powiem wam tak, że częściej gram Traore i jest dla mnie lepszy, ale tutaj jeszcze zapomniałem go włączyć, dać do pierwszego składu. Ogólnie w tym odcinku dopiero pod koniec chyba odcinka go dam do pierwszego składu, tak ogólnie. Kolejny mecz graliśmy z Cadizem. No i Cadiz tutaj rozpoczyna akcję, to jest świetny pressing Sandovala, odbiera piłkę, podaje do Mejbriego, Hannibal Mejbri do Azona, Azon do Hetfera, a Hetfer strzela kolejną bramkę. Trzecia bramka w dwóch ostatnich spotkaniach, no naprawdę Juna Hetfer przypominał sobie, pamiętacie jak u Reusa w karierze błyszczał. No ale Cadiz tutaj wyrównało Jay Stansfield, tam Rafa Marin, nie wiem, co to było za wybicie klatką piersiową, niestety wyrównanie Anglii strzela gola, no i Cadiz atakuje dalej, nie, 1-1 w tym meczu, kolejny mecz bez zwycięstwa. No kryzys, pierwszy taki kryzys Toniego Kroosa w Realu Madryt. Sergio Escobar wypożyczony do Al-Faya.
Alfa H. Trochę wypożyczeń, wypożyczam tych młodych piłkarzy. Unai Lopez, jak się nie mylę, nie, Ricardo Perez do Argentyny. Właśnie Ricardo Perez jeszcze sobie zadebiutuje przed tym wypożyczeniem w naszym składzie. I gram kolejny mecz z Celtą Vigo, tutaj Arsen Zakarian, dwie bramki w ostatnim meczu, miejmy nadzieję, że dzisiaj nic nie strzeli. No i meczu lepiej nie mogliśmy rozpocząć, po prostu rozpoczynamy od środka, wymiana piłki, tutaj Santi, co zrobi Santi, holuje piłkę, podaje do Molejo, Molejo tutaj do Lopeza, a ten w polu karny i trzecia minuta, prowadzimy 1-0. Czy można gorzej, czy można lepiej rozpocząć spotkanie? No chyba nie, no naprawdę świetny początek, Santi Lopez strzela bramkę. Myślę, że Molejo z Lopezem w ataku naprawdę mogą fajnie, fajnie się porozumieć. Końcówka pierwszej połowy, Santi do Lopeza. Tutaj już myślałem, że przekombinowałem, ale jednak nie. Molejo i 2-0. No zapowiada się, że w końcu przełamiemy tą naszą złą pasę, ale gra się do końca. Tutaj Zakarian w pole karne <clears throat> i Duru Sinmi strzela gola głową. Nikogo tam nie było, dlaczego? Nie wiem. No i gdy już myślałem, że może będzie <clears throat> wygrana, ostatnia akcja Celty Vigo, tutaj Duran Simi w pole karne i tutaj V Rafy Marina. No i oczywiście rzut karny, no nie możemy wygrać. Dlaczego? Dlaczego byśmy mieli wygrać? Niestety tam V Rafy Marina, zobaczmy to na powtórce. No, kiedy ten piłkarz potem upadł, co nie? No, dostał i nagle upada, ale dobra. Kroos wkurzony, no bo naprawdę chyba to jest aktualnie seria 6 meczy bez zwycięstwa. Ale może Grabara obroni? No nie obroni, czyli chyba 7. Ja się nie mylę, ale to było siódme spotkanie bez zwycięstwa w ostatnim meczu, w ostatnim odcinku nam nie też nie szło za dobrze. No i tutaj Unai Lopez wypożyczony do francuskiego klubu, szybko to przypominałem. Graliśmy z Majorką kolejny mecz. Kleber Tavares do Eldense. No i ogólnie powiem wam tak, że mam dużo utalentowanych piłkarzy, bo na wypożyczeniu oni się świetnie rozwijają. Z Majorką kolejny remis, Lopez i Malejo. No coś jest nie tak, jest kryzys. Jesteśmy też królami remisów chyba w La Liga. No i kolejny mecz z Racingiem Santander. Stwierdziłem, że to jest ten mecz na przełamanie. Też Beniaminek, o wiele gorszy. Gramy na wyjeździe, ale wiecie, musimy w końcu wygrać. No i w tym meczu chciałem wygrać za wszelką cenę. Początek meczu Lerma, Santi Lopez, no i piąta minuta. I znowu rozpoczynamy świetne to spotkanie. Tak jak z Celtą Vigo, strzelamy szybko bramkę. Santi Lopez nie wierzy, że znowu tak szybko strzelił gola, <laughs> ale dobra. No ale Jan Bednarek gra w Racingu Santander, no to my musimy wygrać to spotkanie. Z takim obrońcą musimy. No i tutaj Santi, świetny pressing, odbiera piłkę, piłka do Lopeza, tem do Molejo. No i Wiktor Molejo wchodzi w pole karne. Lewa noga, ostry kąt uderzył, no i pokonał bramkarza rywali. No już prowadzimy 2-0 znowu. Molejo Lopez, duet idealny, naprawdę ten duet to może Nie wiem, być wybitny moim zdaniem. Chyba że nam ich wykupią. Jest 2-0, końcówka jeszcze pierwszej połowy. Lerma, Adrian Liso, naprawdę ładna tutaj akcja, świetne podanie Lermy, no i Santi, kolejna bramka. Santi Lopez jako napastnik dużo zyskał, bo naprawdę gra świetnie z Molejo. No Lopez może grać jako napastnik, SN, LP. No i jest 3-0. Tutaj kolejna akcja, Monsalve strzela, strzał zablokowany i Molejo dobija i 4-0. No tutaj raczej nikt nam nie zabierze tego zwycięstwa. Mamy w końcu 3 punkty. Wiktor Molejo, kolejna bramka. No i jeszcze 5-0. Swoją debiutancką bramkę w debiucie strzelił młody argentyński skrzydłowy Ricardo Perez. Więc debiut przed wypożyczeniem zaliczył, no i strzela gola, więc liczę na to, że w Argentynie Ricardo Perez rozwinie swoje skrzydła. No i wygrywamy aż 5-0. W końcu dobre spotkanie, w końcu pewna wygrana, przełamanie serii bez zwycięstwa. Jest się z czego cieszyć, można świętować, a my możemy lecieć dalej. No niestety Tottenham wpłacił klauzulę za Hannibala Mejbriego, 35 milionów, nie podwyższyłem tej klauzuli, on chce odejść, no to niech sobie do Anglii. Kolejny mecz niestety znowu remis. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi remisami. Everton chce Santiago, ale jeśli nie dadzą klauzuli, czyli 28 milionów, no to ja go nie sprzedam, bo moim zdaniem nie muszę go sprzedawać. Klauzula i elo. No i Hannibal odchodzi, pozyskaliśmy go za 0 euro, a sprzedajemy za 35 milionów euro, więc czysty zysk, czysty zysk. Ładnie się rozwinął, żegnaj Hannibal. Może jeszcze kiedyś się spotkamy, ale raczej nie sądzę. Ale idzie do Anglii, kolejny nasz piłkarz do Anglii po Kendrym Paezie. Idzie Hannibal do Anglii, 35 milionów. Tak, mogliśmy więcej wynegocjować. No i Quentin Braat po sezonie odejdzie do Genoi za darmo. Nie grał u nas bramkarz w pierwszym sezonie, który grał. W drugim już Sergio Rico. No i dobra, stwierdziłem, idziemy po Regena. 4,7 milionów. Chciałem mieć Regena, Toniego Luki Modricza wam powiem. Naprawdę chciałem mieć tego Regena. No ale ciężkie negocjacje z Villarreal. Tutaj są 44 miliony, choć są zainteresowani Monsalve. Ale powiem wam, że bardzo udało mi się zbić tą kwotę, jaką chcieli na początku. Ja tutaj oferuję 31 milionów, tak ładnie, równo. Dlatego tak to trochę trwało. Ładnie, równo będę się starał te pieniążki. Już 34,8. Nadal za dużo, ale coraz bliżej kwoty, którą jestem w stanie zapłacić. Dobra, podwyższymy do 32 milionów i zobaczymy, co na to Marcelino z Villarrealu. Moim zdaniem dobra oferta. Co tu jeszcze? A do 31,5 nadniżyłem. I co? 34 100. No tak, no ciężko, więc stwierdziłem, dobra, szukam jeszcze innego piłkarza, ale raczej nie mam do wymiany. Monsalve może odejść.
Nie zależy mi na nim kompletnie, ale też no nie mam z kim tak zbić tej ceny, ja nie chcę jakiegoś Gonzalesa czy Lermy oddawać, więc no musiał zostać już ten Monsalve, ale dobra, ostatnia oferta. 31 700 zaoferuję. Z tego co widzę, taka oferta ma wlecieć. O 200 tysięcy więcej wcześniej i moim zdaniem przeważyło te 25 euro na końcu. Myślę, że to przeważyło. I dlatego Villarreal zaakceptowało naszą kwotę transferu, te 25 euro. Myślę, że tak. Kovacevic, Matija Kovacevic, Regen, Toniego Kroosa, Jezus Maria, Luki Modricza. 80 overalla, choć on nie ma potencjału bycia wyjątkowym, jakiś niesamowitym, ale 80 overalla w wieku 19 lat ma naprawdę super statystyki. Moim zdaniem to naprawdę może być pan piłkarz w przyszłości i miejmy nadzieję, że u nas właśnie to pokaże. I moim zdaniem świetne wzmocnienie za Hannibala, ten sam overall, więc myślę, że da radę w środku pola, chyba nawet lepsze takie statystyki ogólne, więc szybki jest, więc jest się z czego cieszyć. No i czas na Puchar Hiszpanii. To jeszcze oferta za Adriana Liso z Majorki. Ja stwierdziłem, że ponegocjujemy. Adrian Liso to nie jest piłkarz, którego jak sprzedam, będę płakał za nim, bo aktualnie w La Liga moim zdaniem miał tam jakieś dwa mecze dobre, ale poza tym no nie jest jakimś piłkarzem, za którym będę tęsknił. Też fajnie go rozwinęliśmy. U nas się rozwinął naprawdę na super piłkarza, ale nie jest do końca takim skrzydłowym, który mi odpowiada. Nie robi jakichś niesamowitych liczb, więc 30 milionów Majorka jest wasz. No i potem jeszcze kupiliśmy jednego skrzydłowego, bo Liso odejdzie do Majorki, a my gramy z Atletico Madryt. Pucharze Hiszpanii, znowu to Atletico, rok temu też graliśmy z Atletico, teraz znowu gramy z Atletico, no i Simeone strzela gola, Giuliano Simeone. A niestety przegrywamy, ale w drugiej połowie Ivan Azon zagrał do Molejo, a Molejo przeciwko swojej byłej drużynie strzela bramkę i ogólnie to był świetny mecz Molejo, ale o tym trochę później. 1-1. No i wracamy do gry, no i końcówka meczu, rzut rożny, Liso dośrodkowuje, no i Molejo strzela gola z główki, no już w tym momencie myślałem, że pokonujemy Atletico, jesteśmy w kolejnej fazie Pucharu Hiszpanii, kapitalna bramka Wiktora Molejo przeciwko swojemu byłemu zespołowi, nie wiem, czy on jest wychowankiem na Atletico, ale mogę się mylić. Ale chwilę później, no nie najlepiej tu się zachowaliśmy chyba ten Van Dijk, tutaj do Saula, a Saul też świetnie do Moliny, no i tutaj Molina pole karne do Simeone, no i czy się Grabara nie mógł tego bronić, no i mamy dogrywkę. Więc uwielbiam to, że ja często tak tracę takie bramki, nie wiem dlaczego. Ja mam wrażenie, że jakiś skrypt działa.
przeciwko mnie. No i niestety 2-2 i mieliśmy dogrywkę. W dogrywce tej Adrian Liso, kapitalny odbiór piłki. No i ogólnie to był dobry mecz Liso, choć odejdzie do Majorki, no ale tak jak mówiłem, no nie jest jakiś mega. W tym meczu pokazał, że jednak może być mega piłkarzem. Dwie asysty, Molecho z hat-trickiem, ale no wiecie, o co chodzi. No, to są właśnie takie wyjątki jego grze, że naprawdę mu szło, bo zazwyczaj mu nie szło za bardzo. I Adrian Liso, no dwie asysty, naprawdę super mecz. My go sprzedajemy, on tutaj dwie asysty notuje. Ale wiecie, no to jednak nie ta półka piłkarza, którego chciałem. Tutaj jeszcze Iwan Azon. Stwierdziłem, że już ryzykuję, mam to gdzieś, jak najszybciej przerywać grę. No i czerwona kartka dla Azona. No trudno się mówi, żyje się dalej. No i znowu niestety Atletico musiało wyrównać, co nie? Co z tego, że już czas minął, doliczony. Tutaj sędzia pozwalał grać. Ja nie mogłem odebrać piłki. O, tutaj tak jest, Lemina. No, pyk i Simeone. No nie było spalonego. 3 minuty dłużej graliśmy. No i dogrywka, fantastycznie. Byłem tak wkurzony, bo powiem wam, że no to jest jakiś dramat tak tracić gole w końcówce. Ale dobra. 3 bramki Simone, 3 bramki Molecho. W rzutach karnych Molecho trafia. Pewne wykończenie. Pierwszy podchodzi Teixeira. No i Teixeira również trafia. Za nisko się rzuciłem Grabaro. Adrian Liso. Mocne uderzenie. No i Oblak nie broni. Więc na szczęście prowadzimy 2-1. Simone czy Grabara. No i Simeone po raz kolejny strzela gola. Fajny piłkarz, może go kupię. Seone. Puściłem go na karne, ponieważ ma jedne z najlepszych karnych w mojej drużynie po prostu. Puściłem go chyba za Lermę, który miał fatalne karne. Albo z kogoś innego, albo za Kowaczewicza. Joao Felix, niestety bramka. Santi Lopez, mocne uderzenie. Tak, ogólnie strzelam tylko w lewą stronę. To jest dobre karne, co nie? Ja zawsze w lewą strzelam. Saul. Ale niestety bramka. 4-4, no tak się bałem, że nie trafię. I Bretones, nasz kapitan. Tutaj myślałem, że trochę za lekko, wiecie. Ja uderzam strasznie mocno w górny róg lewą stronę. Grabara czy Lemina. Lemina czy Grabara. No i niestety Lemina. Mamy szóstą serię rzutów karnych. Jednak Lerma został, czyli Kovacevic szedł. Lerma podchodzi. No i bęk, pięknie. No i Grabara kontra Fofana. No i czy Polak w końcu obroni? No i w końcu obronił Kamil Grabara bohaterem. Wygrywamy z Atletico Madryt. I ja wam powiem tak, że no fajnie było awansować do europejskich pucharów przez ligę. Jest szansa na to, ale chciałbym wygrać Puchar Hiszpanii. Puchar Króla, chciałbym wygrać Puchar Króla w tym sezonie. Jest to na pewno mój chyba główny cel. Europejskie puchary też, ale głównym celem jest wygranie Pucharu Hiszpanii. Czy nam się uda? Dowiemy się w następnych oczywiście odcinkach. Będę tam naprawdę się starał. W następnej rundzie gramy z Getafe, więc moim zdaniem rywal do grania. I Adrian Liso żegnamy. Ogólnie trochę za późno czasami sobie przypominam, że w jakichś ligach są jakieś na przykład Zasady na przykład obcokrajowców itp. Będę się starał już od nowej edycji najpierw czytać sobie, jakie są na przykład restrykcje w danych ligach, żeby, wiecie, też je przestrzegać. Wiem, że tutaj jest mniej obcokrajowców, mam trochę już nakupionych, więc no będę się już w przyszłych naprawdę starał naprawdę najpierw czytać, co tam jest, jakie są restrykcje i tym podobne, by potem te serie też takie trochę były realistyczne, żeby nie było przegięcia, choć moim zdaniem mamy dużo Hiszpanów, mamy też dużo wychowanków właśnie nie Hiszpanów. Chciałem kupić Luciano Rodrigueza na skrzydło za Adriana Liso. Wiem, że Liso, nie, Liso grał na prawym skrzydle, 17,5 miliona, no i się zgodzili na szczęście. Więcej nie chciałem dać za niego niż 17,5 miliona, naprawdę. Tu były negocjacje mocne, ciężkie. Bardzo chciałem tego urugwajskiego skrzydłowego, który już mógł zadebiutować w następnym meczu. Zobaczymy, jak się on będzie spisywał, czy będzie lepszy niż Adrian Liso, czy też nie. 55, ja chciałem tutaj dać klauzulę 60 milionów, ale zgodzili się na 55, no tak to jest właśnie, bo 5 milionów w górę w tą, to naprawdę wielka różnica. No i dobra. Zgodzili się, dałem od razu 30 tysięcy, nie wiedziałem, ile będę chciał, nie chciałem ryzykować, że nie uda mi się go pozyskać. No i witamy Luciano Rodrigueza w naszym zespole, 17,5 miliona z Liverpoolu, a nie z tego Liverpoolu, co myślicie. Wartość rynkowa 25, patrzcie, ale go naprawdę tanio kupiliśmy, o wiele taniej. No i zagraliśmy sobie z Cadizem, no i Santi Lopez strzela bramkę i 1-0. Jak się nie mylę, to był ostatni nasz mecz tutaj grany w tym odcinku. Świetna bramka Lopeza. Lopez jest naprawdę w świetnej formie, ale Cadiz, drugi raz gramy z Cadizem w tym odcinku, no to o tym nie wiedziałem. Bym tak naprawdę nie grał tego meczu, jakbym wiedział, że z Cadizem grałem w tym odcinku. Ale tutaj było naszej obrony i niestety Jay Stansfield, bym zagrał po prostu kolejny mecz, ten przysymulował, ale no trudno się mówi, żyje się dalej. Z Realem Oviedo niestety przegrywamy na początku tego odcinka, no nie jest najlepiej, ale może uda nam się wygrać. A niestety tutaj kolejna akcja, Ben Chilwell, świetne dośrodkowanie, tutaj kompletnie pilnowany Ocampo, Grabara gdzieś tam poszedł, elo, idę mordy. No niestety Brian strzela gola. Ale już w kolejnej, drugiej połowie staraliśmy się oczywiście wygrać to spotkanie. Rodriguez do Molejo, ładna wymiana piłki i Molejo tutaj zobaczył, że Rodriguez uwolnił się. Rodriguez zagrał do Santiago, a Santi strzela gola 2-0. Santi Lopez is on fire. Santi z kolejną bramką, naprawdę Santi błyszczy jako ten napastnik, jako ten drugi napastnik, naprawdę jest wybitny. No i w tym meczu miał swój mecz ogólnie, bo to chyba było jego najlepsze spotkanie dla Realu Oviedo. Tutaj Rodriguez prawą stroną na spokojnie rozgrywamy piłkę, Rodriguez chodzi tutaj do środka, podał do Kowacewicza, Kowacewicz do Lopeza.
Lopez się odwrócił, wszedł w pole karne, odegrał do Kowacewicza, a ten strzela go na 3-2. Pierwsza bramka Kowacewicza w naszym zespole. Świetne wykończenie Chorwata. No i prowadzimy 3-2, zanosi się na wygraną. No i jeszcze ogólnie w tym meczu padła jedna bramka. Luciano Rodriguez, dobry debiut, podaje do Traore, Traore do Lopeza górą, a Santi Lopez strzela hat-tricka. Świetny mecz Santiago. No i wygrywamy to spotkanie 4-2, bez jakichś, z małymi problemami, ale wygrywamy. Świetny Santi Lopez w tym meczu poprowadził nas do zwycięstwa. Luciano Rodriguez zaliczył udany debiut i możemy się cieszyć 3 punktów. Lopez zabiera piłeczkę do domu, a my zabieramy się za dalszą część tego materiału. W Akademii pojawił się Mikel Bravo, 67 overalla w wieku 15 lat. Czyżbyśmy trafili kolejny mega talent piłki nożnej? Fajnie było. 1/8 zagram z Getafe, tak wam mówiłem, więc jest szansa na awans do kolejnej fazy. Wtedy będzie ćwierćfinał. W lidze jesteśmy na 6. miejscu. No jesteśmy w europejskich pucharach aktualnie, więc fajnie było być w europejskich pucharach. 10 remisów, tyle samo co Walencja. No i wygrać Puchar Króla. Jeśli chodzi o statystyki, no Molejo jest najlepszy, 9 goli w lidze. No i Santi Lopez, który naprawdę zaczął błyszczeć. Zaczął błyszczeć, tutaj sprawdziłem, czy da się mu czy lepiej mu zmienić pozycję na N, N albo nie. Musimy postarać się jakąś szybkość biegu mu tam zrobić, bo przyspieszenie ma genialne. No i tak wygląda reszta składu naszego Molejo, najlepszym asystującym. Jeszcze zobaczmy naszych juniorów. Barbosa o 3 nadal, bez jakichś żadnych zmian. Lopez o 3 się rozwinął na wyjeździe, Tavares o 6, a dopiero co został wypożyczony. No genialny jest ten piłkarz na wypożyczeniu. Perez już aż o 7 na wypożyczeniu się rozwinął. Chwilę. Wow. No i co? To tyle ode mnie. Dziękuję wam za usłyszenie, za obejrzenie. Na razie.